Witajcie, moi drodzy, na kanale Pablito. Poznajcie wspaniałą minecraftową rodzinkę Kowalskich. Jeśli ty też chcesz zagrać w rodzince jakąś śmieszną rolę, zostaw koniecznie łapkę w górę i zmień przycisk subskrypcji z czerwonego na szary, a następnie napisz w komentarzu „chcę zagrać w rodzince”. A teraz zapraszam do domu Kowalskich.
No, dzisiaj szybciutko do domku. Dobrze, że szef mnie zwolnił, bo już mi się nie chciało siedzieć. A i tak w sumie dzisiaj nic nie było do roboty. Mam nadzieję, że kobieta zrobiła coś do jedzonka. Cześć kochanie, co tam?
Cześć, co tak szybko?
A nie było dzisiaj nic do roboty w pracy, to szef mnie zwolnił dzisiaj szybciej do domu.
Ja jeszcze obiadu nie zrobiłam. No,
No dobra, no to pójdę obejrzeć telewizję, może coś ciekawego. Grają tą skrzynkę tutaj, zostawię.
no dobra, chcesz coś do picia może?
Możesz zrobić kawę, poproszę.
Dobra, to zrobię ci kawę najpierw.
Dobra. Nudna ta telewizja, kurde, nic ciekawego nie ma w tej telewizji. Jak tam kawka moja, kochanie?
Już idzie.
Dobra.
Proszę.
O, dziękuję, daj mi kawkę. Dobra ta kawa, kochanie. Masz, dam ci ją do mycia. Jak się dzisiaj w ogóle czujesz?
Nie wiem, co się mi mdli w ogóle.
Co ty mówisz?
No, od wczoraj tak miałam. Całą noc zżygałam, mówię ci.
To może zrobimy test ciążowy?
Ty jesteś szalony?
No dla pewności.
Co ty? W życiu ja nigdy nie będę w ciąży. Człowieku.
Pójdę do Żabki, się przejdę. Ja ci mówię,
A na pewno tam będzie?
no w Żabce powinien być test ciążowy.
No dobra, jak chcesz, ale mówię, że nie będzie nic.
Ja ci mówię, że bardzo jest to możliwe.
Tam.
Żabka powinna być jeszcze otwarta, więc szybciutko pobiegnę do auta, przejedziemy się. Najgorsze jest to, że ja nie mam paliwa, więc musimy szybciutko też na stację zajechać. Okej, dobra. Mam nadzieję, że dojedziemy tam. No tu nasza babcia mieszka. Będzie trzeba ją kiedyś odwiedzić, kurde. No. Dobra, na szybkości na stację zajedźmy. O, bo mamy 4, kurde, procent paliwa, więc napełnimy do pełna. Dobra, tankujemy dieslem. Czerwone, to trzeba czekać. Kurde, te światła teraz zrobili tu w tym mieście, to dramat jakiś jest. Do Żabki, którędy? Chyba prosto się jechało do Żabki, ja nie pamiętam. Ja tu w ogóle do tego miasta to ja w ogóle nie jeżdżę, o, widzę Żabkę. Dobra, mamy windy. W końcu zrobili jakąś windę, a nie się schodami tutaj, kurde, drapowało do góry. O, elegancko. No i idziemy do Żabki.
Dobra, trzeba trochę podbiec, bo naprawdę już nie wiem, która godzina. Dzień dobry!
Dzień dobry, witam! W czym mogę służyć? Tosta hot doga, a może pizzę z mikrofali?
Nie, dziękuję, bardziej to ja potrzebuję test ciążowy, proszę pana.
Test ciążowy mam coś odpowiedniego dla pana. Jeżeli zmieni się na czerwony, to znaczy, że partnerka jest w ciąży, a jeżeli nie zmieni koloru, to znaczy, że jest pan bezpieczny!
Rozumiem. Ile płacę?
5 złotych.
Już.
Panie, dobrze, dziękuję.
Dziękuję.
Można iść. Do widzenia.
Do widzenia. Dobra, szybko do auta trzeba iść. Kurde. Dać ten test ciążowy, kurde, kobicie, mam nadzieję. O, winda nie jedzie w dół. O, jedzie w dół, dobra, jedziemy, jedziemy. Mam nadzieję, że nie będzie to czerwonego, bo jeszcze na to się nie szykuję. No ale no dobra, zobaczmy. O, to już wschód. Kurde, to ta żabka jest całodobowa. A ja myślałem, że to do 23, no ale dobrze. Ciekawe, jak tam babcia się trzyma. No cóż, no jak będę miał dziecko, no to w sumie i tak będę szczęśliwy, bo będę mógł w końcu wychować i puścić, kurde, do tej szkoły kogoś. No i dobra, jesteśmy.
Jezu, nic nie ma w tej telewizji.
Halo, Dagmarka, już jestem.
O! Jesteś już.
Kupiłem ten test ciążowy.
A, dobra. No to idę zrobić.
To dam ci.
O, daj.
Masz. Jak się pokaże na czerwono, to znaczy, że jesteś w ciąży.
Okej.
Ty, oby to nie było dziecko, aż idę sobie na balkon popatrzeć, jak tu ładnie. Oj, oj, oj. Jak tam? Jest ta...
No, robię.
Mogę wejść?
Chwila. No już.
Jaki kolor?
No, jeszcze chwilkę.
A, no tak, bo trzeba poczekać, zapomniałem.
<gasps>
O kurde, czerwony.
O kurde.
No to nieźle, będzie syn albo córka, no.
Nie.
Nie ma co płakać. Trzeba...
A co z finansami? Przecież ja pracy nie mam.
Oj, tam, że pracy nie masz, ja dam radę utrzymać. Może pojedźmy do szpitala i zobaczymy, czy to będzie syn albo córeczka i w sumie zobaczymy, który to miesiąc albo tydzień w sumie.
No, możemy iść, ale chodźmy się prześpimy.
Chcesz się przespać? No w sumie tak, bo ja nic nie spałem. No dobra. O, dobra, chodź, godzinka snu. Wstawaj. Chodź.
Już idę tylko się przebrać.
Chodź, chodź, chodź.
To idź się przebierz, a ja czekam w aucie na dole. O kurde, no to takiej niespodzianki to ja jeszcze nie miałem. Mam nadzieję, że to będzie syn. Nazwę go Michał wtedy. No i gdzie ona jest? No te kobiety tak długo się szykują. Kurde no. O, biegnie w końcu. Wsiadaj. Siedzisz?
Siedzę.
Pasy zapnij.
No zapięłam.
No to jedziemy do szpitala. O, dobra. Zielony akurat mam. Jak się czujesz? Wymiotowałaś dzisiaj?
No, rano.
Rozumiem.
Ale nadal mi mdli. Myślałam, że to jakaś jelitówka może.
A tu widzisz, mamy dziecko w drodze.
No, nie spodziewałam się tego, szczerze mówiąc.
No to widzisz.
Myślałam, że bardzo się zabezpieczyliśmy.
Dobra, zaraz będziemy na miejscu. Dobra, wysiadaj, chodź, idziemy. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Słucham, w czym mogę pomóc?
My tu przyszliśmy sprawdzić, czy to nasz chłopczyk, czy dziewczynka.
Ale to w sensie na USG, czy jak?
Tak, dokładnie tak.
Dobrze, dobrze, już sprawdzam tutaj.
A pani mówi do ściany, czy do mnie? Bo tak trochę.
A przepraszam, bardzo przepraszam.
O. No.
Ja trochę taka, trochę zakręcona jestem, proszę pana.
Bo właśnie widzę.
Dobrze, już sprawdzam, czy tutaj lekarz będzie wolny, czy lekarz będzie wolny i już tutaj mówię.
Rozumiem.
Dobrze, dobrze. Zapraszam na następne piętro, sala numer 4. Lekarz będzie wołał.
Dobrze, chodź. Kurde, gdzie ta winda? O, dobra, mamy. Chodź. Na drugie piętro. No dobra, trzeba się bardziej na pierwsze piętro niż na drugie. Pokićkane tu u nich. I która to sala? Czwarta. No, bynajmniej mogli, kurde, zrobić te.
Może tu jest czwarta. Nie wiem.
Nie.
Chodźmy, ja idę usiąść, bo mi niedobrze.
A też w sumie usiądę. Czekamy na tego lekarza. Kurde, ciekawe, kiedy będą nas wołać.
No, też jestem ciekawa, bo już trochę czekamy.
No.
Zapraszam, zapraszam państwa. Zapraszam, zapraszam. Proszę się nie krępować, siadać tutaj, a my porozmawiamy sobie.
Widzisz?
Słucham bardzo, w czym państwo przyszli, w jakiej sprawie?
Wie pan co?
Chcieliśmy zrobić USG i jakieś badania, ponieważ mam test ciążowy i wyszło, że jestem w ciąży.
Jasne, jasne, jasne. Dobrze, tylko zobaczę sobie tutaj w systemie. O kurwa, jakie to jest głośne. Przepraszam bardzo. Dobrze, imię i nazwisko pani proszę.
Dagmara Kowalska.
Dobrze, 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 dobrze. Już tu piszę, piszę, piszę. Kowalska? To jest z jakie K? A nie, przepraszam. Kowalska, tak?
Tak, tak.
No dobrze. A pan? Nie widzę pana. Pan jak ma na imię?
Marcin Kowalski.
Dobrze, małżeństwo widzę, tak? Małżeństwo, tak? Papiery są na to?
Tak, tak. Tak.
Tak.
Dobra, okej, dobrze, dobrze. To w komputerku zobaczę. O, lubię ten dźwięk, a państwo lubią? Mi się podoba. To najnowszy MacBook jest.
O, proszę.
Dofinansowanie dostaliśmy. Ogólnie zajebiste to. Dobra, okej, wpisałem tutaj, tu. To pan Bachorem ojcem jest?
Tak.
Dobrze, to zapraszam pana za drzwi, a ja zostanę tutaj z panią.
No dobrze. Tylko grzecznie tam.
Proszę tutaj, zapraszam tutaj za kurtynę. Panie, pan się tutaj nie denerwuje. Proszę, zapraszam tutaj za kurtynę, tutaj już uruchamiam system.
Co to jest za typ? Ja pierdzielę.
Dobrze, tutaj panią zasłaniam, ja tutaj nic nie widzę. Wpatrzę w komputer. Tutaj muszę teraz podpiąć pod pani takie tutaj ustrojstwo. Chwilka, chwilka, tylko znajdę tutaj coś.
Tak?
Proszę sobie to <laughs> wsadzić pod pachę.
Co oni tam robią? Ja nie wiem.
Okej, tutaj już wklikuję tutaj w system. Dobra, uwaga, może szczypać. Okej. Pani coś czuje?
No, taki wibrowanie. Takie trochę wibrowanie, takie łaskotanie. Łaskocze trochę. Dlatego tak.
Dobrze, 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 dobrze. Niech zobaczy tylko. Dobrze, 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 okej, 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 okej. Dobrze, może pani wyjść. Proszę się ubrać, tutaj wszystko na spokojnie. Zapraszam pana.
Idę.
To ja to odkładam tu.
Jasne, proszę mi oddać. To ustrojstwo jest bardzo... Więc tak. Ogólnie to powiem tak. Gratuluję. To będzie chłopiec.
Na pewno?
O kurwa. No chciałam dziewczynkę.
Tak na pewno. Tak na pewno jest pani w szóstym miesiącu ciąży.
Ej.
Co prawda nie widać tego na pierwszy rzut oka, bo tak genetycznie dziecko jest jeszcze małe, aczkolwiek jest zdrowe i wszystko będzie tak.
Szósty?
Okej.
Dobrze, dziękuję.
Jakieś pytania czy coś?
Nie.
Nie, to wszystko.
Rozumiem, że wszystko jest w porządku.
Dobrze, tutaj ma pan druczki, tutaj ma pan druczek.
Mam.
Tak, tak, tak. I tutaj jest wszystko opisane, jak przebieg USG, jaki jest stan dziecka, jaki jest stan, ten. No i zapraszamy za 7, za 3 miesiące.
No 3, 3, 3, tak, 3.
No 3 miesiące. Dobrze, życzę udanych wakacji. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
No, do widzenia, do widzenia. Do widzenia.
Co to jest za typ? Ja pierdzielę. Chodź.
Nie wiem.
Co on ci tam robił?
Nie wiem. Nie, to było pierwszy raz takie coś miałam. O kurde, chciałam dziewczynkę. Mi robiła warkoczyk.
No widzisz, chłopczyk. Ja chciałem chłopczyka. Więc powiem tak, trzeba jechać do Ikei i meble dla niego kupić. Albo się zamówić przez internet. Niech przyjdą w paczkach.
Przez internet się zamówi.
A gdzie ty siadasz za kierownicę? Halo. Jak ty prawa jazdy nie masz. Dobra, wracamy do domu, trzeba odpocząć.
No, tak z przyzwyczajenia, bo ja prowadziłam wcześniej ten samochód przecież.
No wiem, wiem. Dobra, teraz trzeba ostrożnie jechać. Jak to dziecko. Wow, czerwony bym minął.
No jak ty jeździsz?
Normalnie. Dobra, to ja zaraz wsiądę na laptopa i zaraz.
Ale ja chcę wybrać dla swojego dziecka.
No dobra, to cię zawołam wtedy. Dobra?
Ja sobie na telefonie wybiorę.
No dobra, to ty popatrz na telefonie, a ja patrzę wtedy na laptopie. Patrz. Dobra, laptopa mam. Nie ziewaj tam. Dobra, popatrzmy jakiś...
Zmęczona jestem, Boże.
No to idź się połóż.
Chciałam popatrzeć dla niego mebelki.
O, no rozumiem. No dobra, popatrzmy.
Jakieś ubranka też trzeba kupić.
A ja tu nic... Dobra. Mam meble. Zamówiłem już niektóre. Więc jutro powinny przyjść.
Dobrze, to ja ci podeślę, które mi się też podobają.
Dobra. Ja idę się przespać. Wiesz?
A ja się pójdę umyć.
Dobra.